Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj ze mną grają Bronczu.
Dzień dobry!
<laughs> Bronczuk. Adaś.
Dobry wieczór.
Oraz Kaskader, który jest w tle.
Siemaneczko.
Już myślałem, że się nie odezwie. <laughs> Dzisiaj ruszamy właśnie tutaj z miejsca...
Oj. Ej, rzepak ci urósł.
Z miejsca strajku, czy stacji. <laughs>
Strajkujemy dzisiaj? A fajnie, fajnie, fajnie.
Strajkujemy i dzisiaj jedziemy sobie w las. Chodź, Adaś. Jedziemy sobie w
Pewnie.
A ja nie?
las, oczywiście.
Okej, to ja nie jadę.
Ty nie musisz, ty, ty nas dogonisz i tak.
Oczywiście mapa Łysa Polana. Yy, I dzisiaj właśnie będziemy pracować takimi pięknymi oto J D-kami.
Ej, Miki, długo mam tu stać?
Ty możesz jechać już.
No, powiedziałeś, Adaś, chodź.
Ha, ojeny, wybacz Brączek, zapomniałem do ciebie zaproszenia wysłać specjalnego, je.
No tak, podanie, podanie dwa zdjęcia i powiedz Brączek jedź.
Wybaczysz mi to? Stanie dwa zdjęcia i powiedz Brączek.
<laughs>
No, drzwi sobie otworzymy, przewiew był.
Ja już otworzę na mnie, bo tak gorąco to znaczy.
Open the door.
Łańcuchy założymy, o.
E, on był na stacji, a już jest za nami. <laughs>
Tam głupoty gadasz. Ty pierwsze co, to my musimy kilka drzewek sobie ściąć.
No to coś ścinaj.
Brączek, weź tu stań na, na, na twardym, nie? A możesz teraz z nami, wiesz, drzewa pociąć, nie?
Ja też zobaczyłem.
Nie, ja sobie poczekam.
No dobra.
<laughs>
Ty, jaki skok miałem.
Czemu?
Co jest? Nie mogę te drzewa ciąć.
Kurwa.
To jest niedobre drzewo.
Nie, wszystkie są dobre, tylko nie można na kucka z nimi ci- ciąć. Wiesz o tym?
Obstawiam, że zaraz pieprzniesz drzewo na te John Deere.
Oj to. Marudzisz, Wojtek.
I będzie.
O, poszło, poszło jedno.
Na kucka nie można ciąć?
No nie można, bo ja tylko na stójkę. O, poszło moje jedno.
Dlaczego?
Poszła opona w chuj.
Jak się człowiek musi namęczyć, żeby drzewo głupie ściąć.
Ja tam jeden ciach.
Ale naprawili ten, że w multi
No.
O!
teraz widać, że on gałęzie tnie.
No właśnie chciałem powiedzieć.
O Jezus Maria, ile to drzewo będzie miało metrów?
Obal się.
Oj. Dzięki, Brączek.
Będę teraz dziesięć klinów wycinał. No.
Już?
Jeszcze nie poleciał.
To ty męczysz to drzewo ciągle?
No.
Ja tu widzę, jak uciąłeś w tym miejscu.
O, o, o!
O, leci, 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 leci. Dobra, to i od razu po kolei, po drodze to trzeba też wyciąć. Ono brzydko się zachowuje.
Poszło! A nie, jednak nie.
No dobra, ale do dupy się...
Jednak.
O nie, jest, można je uciąć tu na miejscu.
Trochę na pszenicę wleciało, ale dobra. Przeżyję.
Poszło kolejne.
Chyba.
Miki, uważaj na głowę. O nie, patrz, nie chciało się. No trzeba.
No ej, tutaj coś jest nie...
Idzie!
O.
Trochę jak ten wolno też.
<laughs> Chłopoki drwale, nie?
Poszło ona.
Chłoposie.
Nie.
To poszło.
W lasku z chłoposiami.
Poszło.
<laughs> Tu masz już opis do filmu. <laughs> O, leci.
Tytuł.
O Jezus, tam.
Kurę, w drugą stronę poszło.
Czemu w tą stronę akurat?
Oj tam.
No ale dobra.
Co, będziemy cały, cały las wycinać?
A jak?
Nie no, trochę... O, o, o! To jak ładnie poleciało. Uwaga!
Na kogo leci?
Kurde, na mnie spadło.
No to dobrze.
Twardy łeb ma.
<laughs> Jak zwykle. Kupił kamizelkę i hełm.
<laughs>
Bo...
Dobra.
Dobra.
Można tak powiedzieć, że drzewa powycinane chyba, to nie?
Kurde, nie.
No chodź.
Nie!
Chodź, no ściągniemy te dwa drzewa.
No, przydałoby się. Oj, sorry.
Zobaczymy, jak te wilki się w ogóle sprawdzają.
<laughs>
U, u.
O. Jak się je otwiera, że się tak zapytam?
<laughs> Ja to patrzę, a tu drzewo nagle leci.
O, otworzyło mi się, oluj.
Ciesz się, że na was nie spadło.
Jo, jo.
Trochę w pszenicę poszło. A kto je będzie ciął?
No, ty, nie no, potnie się jakoś, nie?
Pewnie ty. Dobra, trochę będziemy musieli.
Czekaj, bo to chyba trochę za daleko podjechałem, nie? Trochę pszeniczę trochę. To też przy tą stronę, bo od, po kukurydzy to mogę jej
O, o, o.
Zoba, mana mi porysuje.
nie porysuję.
Się go wyklepie, nie marudź.
Zachwaci najwyżej. Ogólnie w tym manie można sobie koła było wybierać. Ja wziąłem leśny chyba, dobry.
Ej, idź pan, kur...
<laughs> Koła leśne.
Zahaczę czy nie?
Urwał. Ty, ale trochę za daleko.
No. Poczekaj, bo krzywo podjechałem.
Adam tam już idzie z jednym.
Ja tam już podjeżdżam. Ale coś mi nie za bardzo.
O.
Ale ściąga to drzewo.
No bo też jest jakieś wielkie złapał.
No, <clears throat> a ty nie lepszy. Dobra, to będziemy musieli dojechać.
Dobra, chodź. Trzeba będzie pociąć trochę.
No, puszczaj to drzewo. Puszczałem, dobra.
Jakie te kawałki ci...
To dwa i pół metra.
I co jest, kurde?
<laughs>
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem właśnie, ty zobacz, co się dzieje.
Z go zbugowałeś, czy mi się wydaje?
Nie no, gdzie?
Co?
Zobacz ty.
Urwał.
Wiesz, jak to u mnie wygląda? Jakby jakiejś epilepsji dostał, w ogóle w drugą stronę wykrzywiony był, ty.
U mnie tak samo, ty.
Nawet wnikać ty.
Ej, co jest, kurde?
No obróć go jakoś. O, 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 o! No, no.
Ty, ale to epilepsji dostało. Zobacz, co się dzieje.
Uuu, ciąłem chojoka. Takie czy dłuższe trochę?
Widzisz to?
Pokaż to, odwróć.
Dłuższe chyba trochę.
Jaki tu widok w ogóle, ty.
To fikołki robi, ty.
Nie.
No nie wiem.
Ja to normalnie widzę, ty.
U mnie to się wygina dziwnie jakoś.
Wyglinam śmiało ciało takie, nie?
Być ciało. <laughs> Nie to mało.
Weź no urżnij tu z kawałek. Gdzie jest to urżnął?
Kurde, co potem.
E, e, bo się aż przyczepy podnoszą do góry.
No bo Brączek pokrzywił to.
Ja nic nie zrobiłem.
No nie, nie, nie.
Nie wariuj.
Ja tam nic nie pokrzywiłem, o co chodzi.
Ja nie mogę tym ładować, bo będę myszkę szurać za bardzo.
Ja też nie mogę, bo mi się tu buguje.
Słuchaj, ja nie, się nie udzielam na to.
Głupoty gada.
<laughs>
Adamowi to bym nie dał, bo za drogi sprzęt.
A jak? Popsuję i taki będzie finał.
Idzie czy nie idzie?
Idzie. Tylko będzie tak pewnie myszkę słychać u mnie, że sino.
Nie będzie, ja nic nie słyszę.
Ja też nie, zaskakująco.
Trochę to coś... Może nie, może i dobra.
Dobrze jest, nie?
Co?
Dobrze jest.
Tak średnio, bo będzie tak mychę słychać, że sina, dobra. Nie wiedziałem, że to jest takie zbugowane, wtedy byśmy coś innego porobili, ale...
No co zrobisz? No nic nie zrobisz.
Pan zrobi, nic pan nie zrobisz.
Niestety, jeszcze, ja ładować jeszcze nie umiem, to w ogóle. Brączek zawsze dobrze ładował.
Nie wiem, tutaj.
<laughs>
Ja?
Tutaj to mamy takiego chojoka, że ja pierdzielę.
Gdzie? A, a skąd?
A gdzie?
A jak?
Kurde.
To tylko poukładam chyba tak, żeby tylko było, nie? <laughs>
Wrzucaj i będziemy wywozić później.
Kurde, no, no bliżej tych kół to się chyba już nie dało, co?
No to potem sprawdzę. To sorry, to ty położyłeś.
Ja? A kto ciął?
No ktoś. Święta gra.
Widzisz, widzisz, już marudzi.
No, jakie te kawałki jeszcze nierówne. Boż.
Ja wypraszam.
Boż.
Dobra, nie chcę cię, Brączek, poganiać czy coś, ale <laughs> mógłbyś jechać, bo...
Nie mogę złapać, ty.
Co ty gadasz? Ja złapałem, a ty nie możesz.
A jak to się łapie? Tak?
Normalnie tak samo.
Tak?
Dwiema przyciskami myszki.
Ej, nie chcę nic mówić, ale ktoś by mi pociął to drzewo jedno jeszcze, co?
Które?
Jakoś je ustawił tak, żeby chociaż sięgnął, bo już nie sięgam dalej, pozdro.
Które?
Co?
Które?
No na przykład nie sięgam...
To przy kole przednim?
O, poczekaj, bo to się jeszcze wysuwa, tak?
O Jezus, ty, bo mnie przeatakujesz tu drzwiami. No,
Jak to się wysuwa?
Co ty wariujesz, Brączek, ci powiem.
A, dobra.
No i mi wyleciało.
Wyleciał. Boże, to wariuje ten chwytak trochę.
Adam, czemu ty stoisz w miejscu?
Ty też stoisz w miejscu. Ty serialnie? Mamy to samo.
Coś się popsuli.
Ja... Nie, nic, po prostu ja widzę, jak Brączek, ty stoi...
Nie, nie, wszystko jest dobrze.
<laughs> stoicie w miejscu, ja sobie jeżdżę, to nie?
Ej, ten, nie, ten chwytak jest zbugowany w cholerę. Nie polecam tym ładować w ogóle.
I chyba dlatego.
Co to się w ogóle dzieje z tym?
To ja...
LOL. Się wykrzywia w ogóle w, w drugą stronę.
No nie, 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 drzewo. Jeszcze ja drzewo w powietrzu, naprawdę.
Lol.
Polecam.
I tego się nie da złapać.
Złapa się, ja już drugie złapałem i jak machnę tym chojakiem, to cię, nie wiem, co zrobię.
Da się to złapać. Nie no, w dupie mam tego mana, to jest najgorszy mod, kurde, i tyle.
Zobacz, co Adam zrobił.
Przejechał nade mną, ty. Przefrunął mnie. No dobra, nie dzięki. Ja tu nie wiem, czy mogę podjechać, ale podjadę sobie tutaj.
Aha, czyli jak prawdopodobnie to jest zbugowane wtedy, kiedy wysuwasz ramię do przodu.
Jak ja widzę, że Adam stoi.
Słuchaj, nie wiem.
Jo.
No to...
U mnie to Adam fikołki w powietrzu robi.
W powietrzu to ty nade mną przeleciałeś. <laughs> Jezu, spokojnie.
Drzewa latają.
Dobra, weźcie mi tak potnijcie, żebym ja mógł to sięgać tutaj na tym najniższym.
Nie wiem, to co teraz podjechałem ci, to dobrze ci pasuje?
No, jakby się nie sturlało, byłoby dobrze, ale...
Na razie to się ono turla jak... Czemu mnie po głowie macasz tym czymś? Dobra, idę z drugiej strony.
Nie no, wybacz. Nie ono, jak jest ściągnięte, to w miarę to jeszcze jest.
To jest taka duża trawa, że ja nawet nie widzę, gdzie jest koniec drzewa. Tu.
Gdzie ty idziesz w ogóle? Nie mogłeś zacząć mi tam od maski wziąć, od przodu?
Patrzeć. Nie, bo to mi zacząć machać wiosłem.
No to nie mo... Oj Boże.
No, już pierwszy leci.
No chyba trochę za dużo będzie, no ale dobra.
Dobra, wariujesz.
No ja!
Nie, ja się... Ja...
No nie mów, że uciąłeś w tym miejscu, co ja tu widzę.
Nie wiem. Taki kawałek ci zmieści spokojnie, nie wariuj.
No to załaduj go taki mądry, ja muszę go tak złapać.
E, podoba tak idzie. Oj, do góry.
Nie, spróbuj ty tym ładować gównem, ja nie mam cierpliwości.
Mówisz? O ludzie.
Szybka teleportacja po wszystkich maszynach.
To Jezus, ale ty chwytak się sobie zbugował.
Aha, czyli wy możecie tym ładować, tak?
Nie.
Nie, no bo tutaj ten chwytak to w ogóle ma powywijane te...
Dobra, daj to.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, może to się jakoś naprawi, bo to...
Nie, to zbugowane w takim razie jest.
O, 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 e, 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 poczekaj.
To nie, w ogóle zrąbany mod na M P.
Ale beka, on się nie w tą stronę wija.
Daj to.
No proszę cię bardzo, mówić masz. Ty, a ja się też zbugowałem. Aha. Też muszę się przeteleportować.
Boż, nie wiedziałem, ten man taki gówniany jest, także... Znowu mody nieprzetestowane.
Oj tam, oj tam, marudzisz, Wojtek.
W takim razie mam to w dupie i... Zrobię sobie chociaż tak, że wstawimy sobie... Nie to. Tę przyczepę. Ja się trochę przejadę manikiem. Zobaczymy, gdzie to jest w ogóle trochę po mapie się przejedziemy, nie?
No to tak, tak.
A wy tam pościnajcie drzewa, bo ja już nie mam siły na to. I kolejny let's play z którego gówno miało wyjść, ale wyszło. No, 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 no.
Miki,
Co tam?
Miki skiny przerąbali.
Co?
Skiny przerąbali.
Ta.
No.
Gdzie Miki?
Ja.
Przejechał się. Przejechał się.
Ej, dobra. Wiecie co, mam inny pomysł.
O, <laughs> kończymy kukurydzę. <laughs> To jestem za.
Nie. Nie, wiesz co?
Ja jestem za końcówkę.
Nie. Kurwa. Weź, będziemy ściągać te belki na skup.
Przecież te belki, kurwa, tego się... Jak ja widzę, że ty się teleportujesz.
Jak się teleportuje?
To teraz jesteś w miejscu, na ulicy gdzieś.
Nie.
O, teraz bokiem poleciałeś koło mnie.
Jak ja jestem przy John Deere?
O, teraz wysiadłeś, dobra.
Dobrze teraz jest?
No chyba jo. Nie, dobra, teleportujesz się jak chuj.
Tak. Poczekaj, ja tego mana sprzedam.
Mówię, że nie.
Coś czuję, że to przez to gówno.
Ty kółka mu zabrałeś. A, to tak się go sprzedaje?
Jo, teraz lepiej będzie czy nie?
Jo.
Nie, ja na razie widzę ciebie dobrze i nawet jeździsz.
Czyli prawdopodobnie ten man jest niestety zbugowany.
Oj, to nie pierwszy, nie ostatni.
Ale teraz... Bo, zobaczmy, Brączek złap na jedno drzewo.
Tutaj pompki robię.
Serio? Ale kto to tak uciął? Ja pierdzielę, nie.
<laughs> Pompa. <laughs>
Jaka ciota, Adam.
No kazałeś ciąć, no to jechałem.
Ale taki kawałeczek se uciąłeś, jakbyś...
<laughs> No bo nie miałem, nie miałem wyliczeń.
Nie, nie, bo...
<laughs>
Nie!
<laughs>
Pieprz się, bo już sam to wywoził.
Ej, no chciałeś krótkie mieć, żebyś mógł wkładać na przyczepę, no to co?
Ale nie takie krótkie, że kurde łapie, a tu mi się bierze taki kawalążek.
<laughs> A ja, ale na przyczepie, na przyczepie to byś miał prawie trzy czwarte przyczepy, więc nie narzekaj.
Ja... Ta, no, szczególnie ten pierwszy, trzy czwarte przyczepy by dają, no fakt.
Nie wiem. Oj, tam ten pierwszy to był taki sprawdzający, nie narzekaj.
Sprawdzający, tak, tak.
Zesrający. Zobacz, co ja robię.
Ten Brączek nie udziela. O, ten to w ogóle, zobacz co zrobił. Przerzuci sobie na łeb, skasuje.
Gdzie jest skup?
A, no, jak to wypadło, ty?
Chciałbym to wiedzieć.
Mogłem tamto to malutkie wziąć.
Dobra, już jadę, gdzie jest skup?
Ja tu mu utnę w środku.
Asfaltem w lewo i potem w lewo i w prawo.
Dawaj, Brączek, to ci tu utnę. <laughs>
Adam, co żeś popsuł w moim John Deere, że mi drzewo wypada?
Bo wy nie umiecie tego przewozić.
No to chodź, złap to.
Dobra.
Ej, wyleciało mi. Ej, pozbierać tam po mnie, nie?
Siadaj.
Gdzieś na drodze mi poleciało jedno.
Siadaj, to ci pokażę. Ja zawsze mogę, ty nie możesz.
No to bierz, ja te drzewa pościnam może, bo nie, nie wiem, naprawdę.
Ej, gdzie drogą w lewo? Przed C P N-em?
Gdzie ty żeś pojechał? Od razu w pierwszą w lewo asfaltową i w prawo.
Nie boję.
Co to, kurde, widłak tu stoi?
Ja.
No dobra, jestem chyba.
Jagódki. Kwiaczki są.
Sprzedaż drewna, o, sprzedałem.
No i co, złapałeś to?
Powoli, bo się motorek spali. Oj!
No teraz na pewno nie złapiesz.
<clears throat>
Brawo, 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 Jasiu.
<laughs> Bellissimo. To jest zbugowane to drzewo, coś czuję?
Daj to.
Poczekaj, jeszcze jedno podejście.
Nie złapiesz tego tak na pewno. O, teraz może.
Wszystkie tak złapałem, więc mnie nie denerwuj.
No, na pewno tak złapałeś, że pół bala miałeś pod ciągnikiem i podnosiłeś to, nie? No faktycznie.
Może byś tak złapał to? No, no, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Co wy tu kurwa robicie?
Nie narzekaj.
Brawo.
Bella fantastica.
Ale na początku inaczej złapałeś.
Serio? O drzewo mi zahaczyło?
Które?
To co stoi jedyny chojok, którego nie ściąłeś.
Pokaż.
Nie widzisz na niego?
To?
Nie to. To tutaj obok, pierwsze.
To?
Nie, tu. Widzisz, gdzie moje drzewo jest?
Nie.
Tu, widzisz? O, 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 idź, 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 idź. Taki duży chojok.
A, oto.
No popatrz.
A.
B.
No poczekaj, bo oczywiście coś są problemy, żeby ściąć drzewo.
Wariujesz, Wojtek.
O, idzie, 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 idzie. Easy peasy. O, poczekaj, bo jeszcze będę musiał dziesięć razy je nacinać. O, dobra, leci. Pierdzielaj szybko. Nie wiem, czy coś to dało, bo i tak tu przecież przy pieńku nie obciąłem.
Uciekam. Nie wiem, jadę. Teraz mi powiedz, gdzie to mam wywieźć.
Yy, do asfaltu w lewo i potem pierwszą asfaltową w lewo i od razu w prawo.
Czyli do asfaltu jadę. Tu na asfalcie.
No.
Pierwszy na pierwszym skrzyżowaniu mówisz w lewo, nie?
Tak. Ja sobie drzewa pościnam trochę drzewa.
Nie wiem, tu jest taki zjazd koło tej kapliczki?
No, w lewo.
No, w prawo. Tu nie mogę za bardzo pojechać.
No dlatego
Tak, tylko jestem ciekawy, jak ja tu pojadę. To mi się coś zdaje, że nic z tego nie wyjdzie. No, tak.
Brączek pojechał.
Tak, ja byłem za duże, z długiego chojora mam.
Kurwa, zahaczyłem o drzewo i zgubiłem.
No ja też niestety.
Ja pier... Nie.
No bo to jest ten. Te drzewa, bo więc tak z pola jeździć.
Ogólnie obiecuję, że ostatni raz gramy na modach, których nie przetestowałem. Gdyż ponieważ, bo to nie ma sensu.
Zgadzam się z tobą w stu dziesięciu procentach.
Yy, gdyż ponieważ...
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie odpinaj się.
A tam jedź stąd.
Nie mogę, no bo przez drzewo musisz mi to wyciąć to drzewo, bo mi za długiego chojoka mam.
Gdzie wy jesteście, gdy się do was?
To jest rów?
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Brączek przez rok.
Nie wnikam, bo ja tu muszę poczekać, muszę jeszcze to wypchnąć jakoś. Ja gdzie się wrypał?
Dobry pomóc panu?
Dobrze, że mam łańcuchy.
Adam, a ty... Jezu, a ty codziennie lepszy.
No ja nie mogę się tutaj złamać niestety, wiesz o tym?
Czemu?
No za długiego chojoka mam ci mówię.
Dosłownie.
No złam się tutaj jakoś.
A jak nie, to będziemy to musiał ucinać. To drzewo, zobaczymy, powoli będę jechał.
No dawaj, dawaj.
Nie, bo mi wyskoczy mi z tego na pewno.
Dawaj, odepchnę.
No i?
No jedź, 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 dawaj, dawaj, kupę jeszcze masz.
Nie, co ty, zobacz, zobacz, wypięło mi się.
Czekaj.
Kur...
Utnij to drzewo, ten kawałek, może będzie lepiej, bo przecież.
Pyk. Łapaj.
Już uciąłeś?
Jo.
O, widzisz jak ładnie. O, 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 ty jak się tutaj, jak złamiesz się, to...
A, a Bronek to w ogóle...
A. No ale dobrze ja.
Uciąć ci też?
Nie.
Znaczy te John Deere ogólnie spoko są dosyć do wyciągania.
John Deere są spoko, ja nie mam.
Ale ten man się zawiodłem, myślałem, że coś będzie coś lepszego, a jednak to na M P to porażka totalna, no.
Uff.
Kurwa, ja pierdolę.
Szlaban ci przymknął. Czemu to ty?
Czekaj, Brączek, uważaj, bo ja tu z przodu jestem.
To poczytaj mu.
Nie, to nie interesuje.
Stój, stój, Brączek, stój, Brączek.
Jezu, a Adam co od tamtej pojechał. Boże.
Ale żeby sprzedać, sprzedałem, dobra. Bo przecież tu nie wjechał nigdy.
Nie.
To czek.
Weź utnij w połowie.
Uuu, czemu, czemu?
Jest super zepnę ten drogowy.
Czemu?
Dzięki, że ruszyłeś.
Zawsze dobrze. <laughs> Skup drzewa modrzew. Fajna nazwa. Serdecznie polecam.
Dobrze, że nie kurde to pola.
<laughs>
Adam tu się będzie teraz męczył.
Nie wariuj ty.
Czekaj, obalę ci to drzewo też. Nie, nie obalę, bo nie mogę. Nie wiem czemu ciąć na kucaka. Złapałeś? Hej. Aha. Nice.